Pierwsze opowieści, jakie znam o tym miejscu, pochodzą z czterdziestego siódmego roku, przełom czterdziesty siódmy czterdziesty szósty roku. Wtedy po raz pierwszy mój ojciec dotarł do tego miejsca. Wcześniej, mimo że przyjechali tu pod koniec czterdziestego piątego roku, to miejsce było praktycznie niedostępne. W tym miejscu znajdowano, przychodzono tu szczególnie po materiały budowlane, które tutaj się wszędzie walały, no oraz węgiel, który był tutaj już zmagazynowany i można było znaleźć węgiel, można było znaleźć konserwy. Nigdy w opowieściach mojego ojca czy sąsiadów nie słyszałem określenia dom inżynierów czy osiedle inżynierów. Zawsze od dziecka, jak pamiętam, zawsze to miejsce nazywano laboratorium bądź więzieniem. Dlaczego? Ten budynek był częściowo wykończony. Posiadał zadaszenie, w oknach znajdowały się żaluzje stalowe. Dokładnie takie żaluzje znajdowały się na Osówce. I porządek. Nie było takiego gruzowiska, nie było takiego zwałowiska tu, tylko tu był porządek. Te śmieci, ta ruina, która powstała, miała miejsce w latach późniejszych, w czterdziestym dziewiątym, w pięćdziesiątym drugim, w momencie, kiedy ludzie rozbierali część właśnie tego laboratorium na własne potrzeby, budując na dole sobie domy mieszkalne. Jednak opowieści związane z tym miejscem budziły zawsze grozę i zawsze rozpalały moją wyobraźnię. Zawsze to miejsce kojarzyło mi się z miejscem, gdzie przetrzymywano albo ludzi, albo, nie wiem, planowano może przetrzymywać tu wyniki eksperymentów. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy Niemcy już ponosili klęskę na wszystkich frontach wojennych, czy na wschodzie, czy na zachodzie, byli okrążeni, to miejsce było enklawą spokoju. To miejsce było niedostępne dla wojsk alianckich. Tu nie działała partyzantka żadnego rodzaju, szczególnie A K, tak samo było na Helu, tam Gryf Pomorski tylko troszeczkę działał. Ale to miejsce było niedostępne dla ruchu oporu. Nie istniał w tym miejscu ruch oporu. Mimo że tu znajdowali się więźniowie, większość tych więźniów pracowała dobrowolnie na potrzeby e, Niemców. Wierzyli w Wunderwaffe, wierzyli w cudowną broń, wierzyli w zwycięstwo Niemców i przede wszystkim wierzyli w to, że ten teren nigdy nie wpadnie w ręce aliantów, że nigdy nie zostanie po drugiej wojnie światowej przyznany Polsce. Budowa tych zakamarków e, świadczy o jednym. Tu miały być małe, ciasne pomieszczenia zakratowane z gazoszczelnymi drzwiami.
Jedna z opowieści pochodząca z tamtego okresu mówi to o gazoopornych, odpornych, gazoszczelnych drzwiach. Taka sama opowieść jest na Osówce. Dzisiaj spotkałem się z człowiekiem, który omal mnie nie pobił, że tu znajduje się, że miało się znajdować osiedle inżynierów, tu miała być kreślarnia. Mówię, dobrze, jakikolwiek dowód. Mówię, czym interesujesz się tematem od ilu? Od roku, od dwóch, od trzech? Mówię, jakieś opowieści mieszkańcom, on tego nie potrzebuje, on ma archiwa, dowód. Pokaż, mówię, jakikolwiek dokument, mówię, a stanę przed kamerą, przeproszę wszystkich za lata mojego pitolenia i powiem, słuchajcie, stoi koło mnie pan miesiąc, mówię, i ma na to wszystko dowody. No nie ma żadnych dowodów, nie ma żadnych dokumentów, no ja jestem głupim pip. Także nie wiem, w co wierzyć. W każdym bądź razie ja trzymam się swoich opowieści, opowieści ludzi, którzy byli tu w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, ale nie na zasadzie, że wsiadali do lokomotywki i przejeżdżali pod górą od Sobonia do Włodarza. Mój ojciec tu przychodził w jednym celu – szabrowania. Przyciągał tu ich szaber. Przychodzili tu po materiały budowlane, przychodzili tu jak i po żywność. Jednak opowieści czterdziestego siódmego, piątego roku o zwłokach znajdowanych szabrowników, którzy tu przychodzili właśnie, gorączka złota, która to panowała, szukanie skarbów. Jednak większym skarbem było odnajdowanie żywności, konserw, koców i innych takich yy, doczesnych precjozów. Zwróćcie uwagę na kształt tych pomieszczeń, które tutaj są. Jeżeli to by miały być pomieszczenia biurowe, jeżeli miały być to pomieszczenia yy, mieszkalne, przeczyłby temu kształt klatki schodowej, która tutaj miała się znajdować, na pewno to miał korytarz być i to miały być wejścia do poszczególnych pomieszczeń. Każde takie pomieszczenie było odgrodzone ceglanym murem, z jednej strony betonowym murem, podłoga i dziwnego przeznaczenia właśnie te zsypy. Ktoś kiedyś powiedział, że na węgiel, że tu miała być kotłownia. Słuchajcie, wszystkie teorie są teraz możliwe. Nie ma żadnego dokumentu, nie dysponujemy żadnym archiwum, które mogłoby temu zaprzeczyć bądź potwierdzić. I każda teoria dzisiaj jest najbardziej szalona, jest najbardziej możliwa. Jednak energia, która jest tutaj, no ja teraz jestem już przytłoczony i czuję coraz większe takie, no przytłoczenie, coraz większy nacisk. Idąc tam dalej, yy, czuję się coraz gorzej. Pod nami znajduje się woda. Jest duże, duże, duże pokłady wody. Prawdopodobnie znajduje się duże wyrobisko. Jedna ze sztolni, która przechodzi, bądź z hal Sobonia, znajduje się pod nami. Według jednej z opowieści yy, człowieka, który tu przychodził z moim ojcem, który doświadczył bardzo dziwnych tutaj właśnie zjawisk metafizycznych. On opowiadał, że była tu klatka schodowa prowadząca do gniazda, a gniazdo miało się znajdować tam, gdzie zostali wymordowani żołnierze rosyjscy w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Zostało uzbrojenie, została broń, zostało radio, zwłoki były rozszarpane praktycznie tak jakby Wolverine do nich się dobrał. Jednak masa opowieści z tamtego okresu mówi wyraźnie: nie chodźcie tu, miejsce jest nawiedzone, miejsce jest niebezpieczne, miejsce jest dla was niedostępne. I przez wiele, wiele, wiele lat, słuchajcie, taka teoria to właśnie była, że tu nie przychodzimy, bo tu straszy. To są wilkołaki, to są wampiry, tu są strzygi. Jednak miejsca pilnowało kilku miejscowych śpiochów. Oni do dzisiaj w zasadzie to są. To jest e, pokoleniowe. W zasadzie taka warta w tym miejscu. I nawet kilka lat temu jeden z gości mi powiedział, słuchaj, mówi, ja dostałem takie polecenie, żeby pilnować tego miejsca przed takimi oszołomami jak ty. Zajączek. I on wypełnia tą wolę swojego dziadka, pilnuje tego miejsca. Parokrotnie, słuchajcie, dobieraliśmy się do podziemi, które tutaj się znajdują. Prowadziliśmy takie wykopy. Trafiamy na jakieś tam kanały, które sobie wychodzą tam z drugiej strony, tylko niestety ten gruz, który tutaj powstał, tak jak mówię, nie był gruzem naniesionym tu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, tylko później podczas dewastacji tego obiektu. Ten teren miał być całkowicie zrównany z ziemią i wszystkie znajdujące się tu obiekty miały być zrównane z ziemią. To dzisiaj dzieje się z obozem Larche, Lasy Państwowe. Wchodząc tam pod przykrywką zrywki czegoś, takich śmieci, to się nie nadaje do niczego. Zrównali praktycznie obóz Larche z ziemią. Pokazałem wam ten film kilka lat temu. Czasami wyrzuty niektórzy do mnie mają, duże pretensje, że byłem pierwszy, że ja to pokazałem, ja to zapoczątkowałem właśnie taką erę YouTube'ową tych terenów. I tu też mam czasami żal do siebie, nie patrzyłem na to nigdy z tej perspektywy, zawsze chciałem przekazać wiedzę, którą posiadałem na temat tego, że to tak się skończy jak teraz, że to powstanie taka typowa komercha i kręcenie w sumie filmów bez sensu. No moje filmy też są bez sensu i bez ładu i składu kręcone. Jednak ten przekaz, do którego ja właśnie tutaj zmierzam, to co zawsze chciałem robić, to przekazanie tych legend osób, które to, no znaczy legend, historie osób, które to widziały na własne oczy. Dzisiaj jest takim fenomenem, że ktoś ogląda jeden, dwa, trzy kanały, znaczy na YouTubie, przyjeżdża tu, kręci kolejny film i jest ekspertem od tego miejsca. I teraz W tym miejscu kręciłem filmy wielokrotnie. Pokazywałem Wam to miejsce. Dla mnie jest to miejsce bardzo ciężkie. Za każdym razem, jak tu przychodzę, kręcę filmy, nacisk z tyłu głowy. Niektórzy mówią, że to jest oddziaływanie na szyszynkę. I że tu właśnie one miały swoje gniazdo. I ta klatka schodowa, ten szyb miał się znajdować właśnie tu. Niektórzy mówią, że to był zaczątek kolejnego baraku, że tu kolejne fundamenty miały powstawać. Tylko stań z tej perspektywy tutaj, jak ja stoję. Każdy z tych budynków na poziomicy kompleksu Soboń, masywu Soboń byłby niewidoczny. Dlaczego? To już jest gotowy produkt. Tu u góry nic by więcej nie stało. Od tej strony zasypane by było ziemią, czyli dla lotnictwa i osób, które by od góry szły, te budynki byłyby niewidoczne. Miały być w ten sposób zakamuflowane i każdy budynek, który właśnie się znajduje w tamtą stronę, w ten sposób miał być zakamuflowany. No ktoś powie, grzyby z obozu koncentracyjnego, no są najlepsze, grzybowa akurat nie będzie super. I wracając właśnie do tematu tego, co tutaj się miało mieścić. Wiele grup w tym miejscu odprawiało różnego rodzaju obrzędy. Wiem, że jedna z grup do dzisiaj jest tu obecna i yy, czczą Boga Morloka. No w tym miejscu Boga Morloka, no we wszystko można uwierzyć i każdy kult można odprawiać. Jednak słynni bębniarze z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, których członkiem był nie powiem kto, ale pozdrowienia, człowiek już wie, o kim mówię, właśnie w tym miejscu się bawili w różne opętańcze obrzędy. I odradzam coś takiego, bo to jest naprawdę ciężki temat. Jesteśmy w miejscu, gdzie ginęli ludzie i te dusze gdzieś tutaj na pewno się znajdują. Jest masa właśnie tutaj takich miejsc, gdzie nie wiem, ta energia jest bardzo silna. No dla mnie w tym miejscu. Pójdę w kierunku przepompowni i już tego nie czuję. Będę szedł na obóz Larsze, też tego nie będę czuł, ale tu, w tym miejscu właśnie oddziaływanie tej energii jest bardzo silne. I na przykład kopalnia Wersonsglip, która znajduje się jakieś półtora kilometra stąd, właśnie jest kolejnym takim dowodem na to, że to było bardzo ważne miejsce strategiczne, że w tych miejscach Niemcy pokładali bardzo dużą nadzieję. Z jednej strony, tak jak powiedziałem i mówię od zawsze w wielu audycjach, minerały, antracyt, woda.
No i do tego właśnie te laboratorium, które by było, słuchajcie, skryte, ukryte całkowicie pod ziemią. Zwróćcie uwagę, że teraz po siedemdziesięciu pięciu latach tego praktycznie nie widać, jak teraz jest zielono. Gdyby to było wykończone, przykryte darnią, obsadzone drzewami, ten kompleks byłby niewidoczny. Tak jak mityczna hydrofornia, która gdzieś znajduje się właśnie za pierwszym zakładem. Tak samo jak tu na Soboniu. Mityczne podziemia, chodniki, korytarze i tunele. No i nie tyle mityczna, jak namacalna przepompownia, która znajduje się kawałek stąd. Składy materiałów budowlanych i sztolnie. Teraz sobie wyobraźcie Soboń, południowe zbocze, yy, całkowicie odkryte, a znowuż zbocze zachodnie i północne niewidoczne dla postronnych osób, zakamuflowane i Niemcy naprawdę mogli sobie tutaj robić, co im się żywnie podobało. I teraz musicie jeszcze wziąć pod uwagę to, że w tamtych czasach tych lasów tu nie było. Tu był goły teren. To było wszystko pod siatkami maskującymi. I coś może świadczyć o ogromie i zaawansowaniu prac niemieckich. Dlaczego? Teren ten był wyludniony. Więźniów można było w każdej chwili rozstrzelać i się pozbyć. Więźniowie nie byli najmniejszym problemem dla, dla Niemców. I kolejna sprawa, co się stało z setkami więźniów po drugiej wojnie światowej. Pierwszy spis ludności z czterdziestego pierwszego roku pokazuje nam jakieś szczątkowe ilości mieszkańców na tym terenie. A zapisy obozu Gross-Rosen mówią o dziesiątkach tysięcy ludzi, którzy wyjechali do prac górniczych na terenie Gór Sowich. I teraz pierwsi mieszkańcy, tak jak moi rodzice, którzy przyjechali tu na ten teren, zajmują sobie na tak zwanej kolonii domy. Ojciec dostaje wpierdy, wyrzucają ich, uciekają z krzykiem z tego miejsca, wyjeżdżają do Wałbrzycha, wracają po pół roku, zajmują kolejny dom. Dom jest do dzisiaj pierońsko nawiedzony. Po dwóch latach przeprowadzają się do mieszkania Hany i tak jak wczoraj Wam powiedziałem, że jednym z moich filmów będzie pożegnanie z Głuszycą. I w tym filmie pokażę Wam zdjęcie głuszyckich Żydówek, a wśród nich właśnie tą mityczną Hanę. No będzie to szokiem dla, dla paru osób. Wczoraj żeśmy przeglądali zdjęcia yy, i właśnie, słuchajcie, te zdjęcia rodzinne przeglądałem setki razy. Wielkie pudło po butach, zdjęcia z czterdziestego czwartego, zdjęcia z czterdziestego piątego, siódmego roku. Jednak te zdjęcie ja musiałem mieć w rękach dziesiątki razy. Nigdy, nigdy w zasadzie nie zwracałem na te zdjęcie uwagi. Jednak po tym, że powiedziałem, że nastąpi coś takiego właśnie jak pożegnanie z Głuszycą pewnej osoby, te zdjęcie wpadło mi wczoraj w ręce. No tam jest dedykacja i, i właśnie, czy to będzie szok, czy to nie będzie szok. Kolejne dwa zdjęcia właśnie z czterdziestego siódmego roku moich rodziców z moją najstarszą siostrą ze skałki. Za moim domem, tam za, za cmentarzem na Przydnach Chrobrego, na ulicy, które tam się znajdowały, te kamieniołomy. Te słynne wypłaszczenie, którego nigdy nie było. Wiem, że od razu będzie, że to jest mistyfikacja, że miałem tyle czasu, żeby takie zdjęcia sobie zrobić. Tak samo jak miałem Masę czasu, żeby wyryć wszystkie symbole na Ślęży i sprefabrykować masę dowodów tu na tym terenie. Jestem the best. Także miejsce Soboń owiane tajemnicą. Jesteśmy teraz na samym szczycie hałdy, rumoszu. Tu jest szyb i w tym miejscu miał się znajdować właśnie szyb, z którego cały ten rumosz pochodzi. W tamtą stronę, jak pójdziemy, wyjdziemy na przepompownię. W tą stronę składy materiałów budowlanych, z którego jeszcze w latach pięćdziesiątych, słuchajcie, brano umywalki, lustra, krzemionkowe rury, które do dzisiaj tutaj się walają. No i przede wszystkim cegła klinkierowa. Do betoniarni, stąd w linii prostej, w tamtą stronę około kilometra. Do krzyżówki z Włodarzem około kilometra. Do przepompowni około kilometra, do obozu Larsze około kilometra. Czyli jesteśmy w samym centrum. I jeżeli wierzyć tym przekazom z tamtego okresu, z tamtych lat, biały gres wykorzystywany później przez miejscowych kamieniarzy do produkcji lastryka. Cement, którego worki jeszcze do dzisiaj skamieniałe sobie tutaj leżą. Szyny wąskotorówki wykorzystywane przez mieszkańców jako y, materiał budowlany. Cegły, y, żwir, no i przede wszystkim, słuchajcie, gigantyczne składy antracytu. I ten węgiel sobie gdzieś tutaj przyrośnięty leży. Wiem, że parę osób z tego korzysta do dzisiaj. Biorą sobie ten antracyt jako opał. I teraz taka odpowiedź, takie pytanie w zasadzie bez odpowiedzi. Czy kiedykolwiek uda nam się rozwiązać tajemnicę kompleksu Soboń? Czy uda nam się rozwiązać tajemnicę kompleksu Riese? Ja i moja odpowiedź jest taka, że nigdy. Po tym, co się wydarzyło trzy lata temu, właśnie słynna nowa rzeczywistość dla Dolnego Śląska, to co podpisali włodarze naszego państwa, niweczy to. Całkowicie ten temat został już zamknięty i ten temat w ogóle już nie istnieje i czegoś takiego nie będzie. Za dwa trzy lata zostanie paru zapaleńców, którzy gdzieś tam będą sobie te historie powielali. Teraz to jeszcze chciałbym tu wrócić do tematu obozu, znaczy zakładów chemicznych w Brzegu Dolnym. I jedna z teorii mówi, że największą tajemnicą właśnie kompleksu Riese jest to, co przywieziono tu z Brzegu Dolnego i złożono w podziemiach istniejącej yy, infrastruktury. No, co produkowano w Brzegu Dolnym? Produkowano fosgen i peryt, produkowano sabun. Nagrałem miesiąc temu film o zatruciu Odry, słuchajcie, no tak tylko coś tam zasugerowałem. Oczywiście wywołało to lawinę domysłów i spekulacji. Teraz, czy to właśnie, co znajduje się pod moimi nogami, może być tą tajemnicą. To jest, zwróćcie uwagę, Usypany szczyt sztucznie na Soboniu. Znajdujemy się, cały czas Wam daję tutaj wskazówkę. Przyjdźcie tu, zwróćcie uwagę na to miejsce. Tu jeszcze w czterdziestym dziewiątym roku istniała wieża obserwacyjna. Dla mnie raczej to nie wieża obserwacyjna, tylko fragment szybu, za pomocą którego dostawano się do środka. I teraz rumosz, który tu się znajduje, jest dokładnie tym samym rumoszem, który wydobywano trzysta czterysta metrów poniżej ze sztolni na Soboniu. I teraz takie nasuwają się pytania, nasuwa się masa skojarzeń, czy to kiedyś zostanie w jakikolwiek sposób zweryfikowane. I to teraz jak stoimy tu u góry, pokazywałem to kiedyś, wrócę jeszcze raz do środka. Zwróćcie uwagę, stoimy na stożku i dookoła promieniście układają się takie pierścienie. Właśnie rumoszu, raz, że rumosz, a dwa, gdzie tu nie ruszycie, to jest żużel po spaleniu antracytu. Czyli tu musiała być kotłownia. To nie jest, słuchajcie, spalone, że gdzieś tu jak był jakiś barak i w baraku sobie esesmani albo jacyś tam inni więźniowie spalali antracyt. Tak wygląda fragment węgla koksującego, czyli antracytu. Po wytopieniu z niego ropy, po wytopieniu z antracytu gazu, powstaje nam koks. Czyli w Wałbrzychu produkowano koks. I teraz kolejna taka wskazówka dla nas, jak będziecie, dla Was, będziecie się tu włóczyli, zwróćcie uwagę na duże pokłady właśnie tego żwiru, popiołu. Ktoś mi ostatnio zasugerował, że tu przyjeżdżały ciufcie, to jest taka ogólnie teoria jednego z poszukiwaczy, że tu przyjeżdżały właśnie ciuchcie jakieś tam, które wyrzucały spalony właśnie antracyt, spalony węgiel, tu były naprawiane, były naprawiane tam troszeczkę niżej po, przy, przy, przy akumulatorowni. Tylko że te teorie, słuchajcie, nie trzymają się w ogóle kupy. Nie ma na to żadnych dowodów. Tak jak na moje brednie nie ma żadnych dowodów, tak samo te osoby nie mają żadnego dowodu w postaci jakiegokolwiek dokumentu, którego nie można by było podważyć. I przede wszystkim nie bazują na opowieściach miejscowych. Słuchajcie, ja stoję teraz tu na składzie cegieł. Często przyprowadzałem tu dziesiątki ludzi, można powiedzieć nawet setki. Przyprowadzałem tu właśnie w to miejsce, żeby zobaczyli, ile tu leży cegieł. Gdzie tylko weźmiecie, są cegłówy. Niżej zejdziemy, znajdziemy rury krzemionkowe. Pójdziemy w tamtą stronę, skamieniały cement. Czyli to już były produkty do wykańczania i na pewno nie tamtego baraku, który tam się znajduje, którego ja nazywam laboratorium. Na pewno nie do wykańczania baraków jenieckich, które znajdowały się tam troszeczkę poniżej, tylko one były gdzieś zwożone tu nisko, gdzieś pod moimi nogami znajduje się właśnie to mityczne gniazdo, bądź Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Te cegły posiadają takie sześciokątne wypusty, w które wkładało się później pręty zbrojeniowe. To nie jest żadna tak, tak zwana ceglanka, tylko to jest cegła klimie, ta szamotówka. Do środka wkładało się taki sześciokątny pręt. Robiono z tego piece i wytłumienia, słuchajcie, jakichś pomieszczeń, w których wysoka temperatura była. A może zbiornik wodny, a może pomieszczenie, które miało być... Yy... No właśnie. I teraz bloczki, które kładziono na sufitach. I przez te bloczki przechodziło gorące powietrze. Wszędzie dookoła, wszędzie, słuchajcie, takich elementów jest pełno. I teraz rozmowa wczoraj, dzisiaj z jedną z najstarszych mieszkanek Głuszycy przekonała mnie właśnie, że tych historii nie wolno powielać. O tym nie wolno opowiadać. Historię z tamtego okresu zabiera się ze sobą do grobu. Dlaczego? Dlaczego no nie chcą o tym powiedzieć? Dlaczego nie chcą wskazać, co tak naprawdę tu się działo? Tu jest fragment wąskotorówki. Dotąd faktycznie dojeżdżały, nie wiem, czy dojeżdżały, czy były dopychane wagoniki. I wszystkie teorie, które tutaj są związane z tym małym nasypkiem kolejowym, który tam jest. Była mała rampa. Dojeżdżał wagonik i z niego wysypywano rumosz. Dokładnie w tamto miejsce. Plantowano ten teren. Szykowano go pod zabudowę, czy tu już był element maskowania. Tam jest bardzo widoczny ten kawałek. Tylko że to były krótkie fragmenty, słuchajcie, ja to jeszcze pamiętam z lat siedemdziesiątych za gówniarza, jak tu się przychodziło. Przychodziłem z ojcem, przychodziłem ze starszym bratem. Yy, przychodziliśmy teoretycznie na, gry, na grzyby. Teren wyglądał zupełnie inaczej, nie był tak pokryty ściółką jak teraz. Wszędzie praktycznie było coś takiego. Taki rumosz skalny. My chodziliśmy tu po rumoszu. Co oni tutaj wśród tych kamieni zbierali, co stąd zabierali, nie mam pojęcia. Ale jeszcze pamiętam fragment torów wąskotorowych. Nie wiem, może dziesięć metrów. No dla mnie jako dla dziecka to była, słuchajcie, magistrala. A to było parę elementów i wózek sobie tutaj stał. Koło tego cementowiska, koło tego cementu, który tutaj leży. Nie wszyscy zdają sobie sprawę, że składy z cementem to nie tylko Włodarz, to nie tylko Soboń na dole, ale Soboń na szczycie. Zwróćcie uwagę, to są setki, może tysiące rozrzuconych worków z cementem. To miejsce jest pomijane, tu praktycznie nikt nie przychodzi. Wszyscy idą główną drogą, idą na kasyno, to znaczy na przepompownię, wszyscy idą tam. Byłem pierwszą osobą, która tu przyprowadzała większe grupy. No i dewastacja, która tu teraz nastąpiła, no jest z mojej przyczyny. Teraz te worki. Słuchajcie, one są tutaj praktycznie wszędzie przysypane ziemią. Wystarczy wziąć szpadel, trochę ruszyć i worki z cementem znajdujecie.
I wracając do tematu właśnie tego usypiska. Ten wagonik, słuchajcie, jeszcze w latach osiemdziesiątych stał tu. On był przewrócony, w zasadzie już tylko było podwozie tego wagonika. Później on zniknął. Ja później poszedłem do wojska, kilka lat mnie tu nie było. Jak wróciłem, teren zastałem w takim stanie. I teraz wszyscy poszukiwacze, którzy to chodzą, kręcą filmy, opowiadają historie, piszą książki, nie zapuszczają się w ogóle w tą stronę. Nie idą w kierunku Przełęczy Marcowej. A tam znajduje się stara rzymska osada. Nakręciłem kiedyś tam film. I właśnie organizacja Ahnenerbe tu na tym terenie prowadziła niesamowicie utajnione prace i badania. Teraz się okazuje, że coraz częściej pada nazwa Lebensborn. Coraz częściej okazuje się, że faktycznie Kwiecień miał rację, opowiadając te niesamowite, niestworzone historie o Kinderheimach, o Matterheimach i dzieciach, hodowlach dzieci, które tu miały powstać, może już istniały. Sulislowice pod, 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 no, pod Sobótką. To było miejsce właśnie hodowli dzieci. I teraz zwróćcie uwagę, tu jest to usypisko, to ten urobek na pewno nie był wysypywany z tamtych fundamentów. Tam miał, miało powstać kolejny element laboratorium. A za moimi plecami szczyt właśnie Sobonia. I teraz takie pytanie. No w zasadzie nie tyle pytanie, stwierdzenie. Czy ma sens, jakikolwiek sens, drążenie tematu? Ja wam na to nie odpowiem. Także pożegnanie z Górzycą staje się faktem pewnej osoby. Niedługo się o tym dowiecie, zobaczycie zdjęcie Hany. Nie wiem, czy wywoła to jakąś burzę, czy nie. Niedługo Grzesiek Borenstein organizuje pi- piknik militarny. Może osobiście ode mnie usłyszycie odpowiedź na te pytania, może nie. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, zarobiony jestem, jak to się mówi. Także zapraszam Was do właśnie takiej wędrówki w tym czasie, który teraz ma miejsce, w czasie tej doby tego kryzysu, w dobie tego szaleństwa, w dobie otwarcia wielkiego, wielkiego otwarcia wrót. Czy znajdziemy odpowiedzi na te pytania? Czy wszystko zostanie bez odpowiedzi?